Dobra, teraz co się dzieje w rzeczywistości? Więc w rzeczywistości faktycznie mamy ten układ, jakiś tam obiekt, jeden z tych do góry narysowanych, który jesteśmy w stanie ładować jakąś energią E-in. On to przechowuje E, a potem jak tylko i wyłącznie chcemy, jesteśmy w stanie go rozładować i zabrać tą energię. Czy to będzie z kulki na wysokości, czy z oscylatora harmonicznego, czy z kręcącego się koła zamachowego. No więc teraz sobie wyobraźmy, co by było, jakby to ładowane i wyładowywane rzeczy były równe, czyli mógłbym w tym momencie zmazać te indeksy. No w takim momencie mógłbym przystawić drugi taki układ i on by był ładowany, przechowywałby tą energię E, a potem by ją wyładowywał do tego pierwszego i ogólnie tak w kółko by to leciało w koło Macieju i działałoby to w nieskończoność. No i mamy takie przeczucie, mam nadzieję, że macie takie przeczucie, że to jest niemożliwe. Gdyby to było możliwe, to mielibyśmy perpetuum mobile drugiego rodzaju, czyli darmową konwersję energii. A dobrze wiemy, że z energią jest jak z pieniędzmi, więc jak próbujemy iść do kantora, to zawsze wymieniając waluty płacimy marżę, czy płacimy to dodatkowy podatek. I to samo się dzieje w fizyce. I żeby was przekonać, to sobie wyobrazimy taki model, że tym moim obiektem, który ja ściskam albo który gromadzi energię, jest tłoczek, w którym jest gaz doskonały. Jak dobrze wiemy, zmiana energii wewnętrznej jest równa pracy człowieka plus coś, co nazywa się ciepło. Ciepło zaraz się okaże kluczowe, więc ja sobie tutaj przychodzę i ładuję to tą energią E-in. No E-in jest oczywiście pracą, czyli to jest ta praca człowieka, więc ruszam tym tłoczkiem w dół. Ten tłoczek w tym momencie zmagazynuje moją energię E i jak będę chciał, to oczywiście ten gaz ruszy się w górę i wykona pracę gazu WG i to jest to, co nazywałem wcześniej out. No i pojawia się oczywiście pytanie, czy to zawsze tak jest? No i jak pomyślimy, że to jest jednak rzeczywisty obieg, a nie bloczki, to dobrze wiemy, że tu będzie tarcie, dobrze wiemy, że tu jest jakaś skończona temperatura, więc albo może być pobierane ciepło, albo to ciepło może być oddawane w którymś momencie. Tutaj obiekty i tutaj jakieś znowu tarcie, tu ewentualnie cząsteczki powietrza się odbijają, więc spodziewamy się, że z tego wszystkiego będą jeszcze wychodziły straty, więc to, co powinienem napisać, to że energię, którą wkładam, należy oczywiście użyć częściowo na tą energię, która wyjdzie na przykład po 3 dniach magazynowania, plus straty, które ewentualnie miały miejsce. I o tym, że te straty istnieją, to niech każdy się przekona w następującym eksperymencie. Można sobie wziąć wasze biurko, rozpędzić coś do prędkości v, czyli będzie miało energię mv kwadrat przez 2 i oczywiście jak chwilę poczekamy, to się zatrzyma do zera. Zapytamy się, ok, gdzie się podziała energia. No jedyne możliwe Odpowiedź jest tutaj i nazwiemy to siłą tarcia albo stratami wywołanymi tarciem. Często też się łączy to z ciepłem. No i okazuje się, że ten taki podatek, który my płacimy, czyli robiąc coś zawsze generujemy ciepło, zawsze generujemy straty, ma związek z czymś, co nazywa się entropią, a entropia ma coś związanego z czasem. I już teraz mówię, o co chodzi. Chodzi o to, że jak sobie weźmiemy ten nasz modelik, czyli ładuję jakąś energię do tego jednego z obiektów, który był powyżej, ten obiekt przechowuje tą energię, czy to jest oscylator, czy cokolwiek, a potem to wyładowuje, a w międzyczasie ewentualnie generowane są straty, no to okazuje się, że dzięki tym stratom ruszanie się w tą stronę, czyli czas płynący w tą stronę, ponieważ tu są te straty, nie jest tym samym, co gdybym chciał iść w drugą stronę. No bo gdybym chciał iść w drugą stronę, to tu bym załadował E-out, tu bym próbował dostać E-out prim, powiedzmy, tu bym próbował dostać jakieś, inaczej, załadowałbym E-out, próbowałbym dostać jakieś E-in prim, czyli jakąś nową energię uzyskaną z tego wszystkiego, ale problem jest w tym, że drugi raz bym dostał straty i więc ogólnie, że nawet jeśli te energie są takie same, czyli próbowałem odwrócić cały proces, czyli włożyłem 5 jednostek energii, dostałem 4, straciłem 1, to wkładając 4 dostanę jeszcze mniej, dostanę 3. Innymi słowy, robiąc to wiele, wiele razy, to ta energia, początkowo ją miałem dużo, to z każdym robieniem tej samej czynności, czyli ładowaniem i wyładowaniem, energia, która jest, powinna mi maleć, ponieważ generuje straty. I to powoduje, że dokładnie w tą stronę, łącznie ze stratami, czyli ze spadkiem energii w naszych układach, czyli próbujemy magazynować energię, ale ona nam ucieka, to wskazuje nam, w którą stronę płynie czas. No i to też jest związane oczywiście ciepło, straty i ciepło są powiązane ze sobą, a to dlatego, że ciepło, dobrze wiecie, że może służyć podniesieniu temperatury. No prawda, mamy taki wzór, że ciepło potrzebne do podgrzania 1 kg jakieś czegoś o cieple właściwym CV jest dane takim wzorem, czyli tu mamy 1 Kelvin, powiedzmy ciepło właściwe i masa. To oznacza, że jak ja próbuję coś zrobić, nie wiem, ruszać tym tłoczkiem i w ogóle, to zapewne ogrzewam otoczenie. I ogólnie robicie cokolwiek, to ogrzewacie otoczenie. Eksperyment do domu, możecie sobie pobiegać na przykład. Jak biegacie, no to raczej się pocicie i wasze otoczenie jest ogrzewane. Co daje ogrzewanie otoczenia? No ogólnie ułatwia przepływ energii, więc jeżeli grzeją się rzeczy, to dzięki temu temperatura otoczenia rośnie, a dzięki temu, że temperatura otoczenia jest większa, to rzeczy zimniejsze stają się cieplejsze i wszystko dąży do tej samej temperatury. I to sobie wytłumaczymy na przykładzie tego naszego kasyna, już tak zupełnie luźno. Więc sobie wyobrazimy, że są ci ludzie, Oni mają jakąś energię wewnętrzną, albo ileś pieniędzy, albo po prostu jakąś energię, no ale oczywiście będą oni ze sobą oddziaływać, ale również oddziaływać z kasynem. Przy każdym takim oddziaływaniu, przy każdym kupionym drinku będą jakieś straty Q i te straty Q, teraz możecie sobie wyobrazić, że każdy z tych ludzików to jest jeden z tych obiektów, który ładujemy, wyładowujemy, ale oczywiście one mogą tę energię przekazywać między sobą. To całe te straty będą grzać nam kasyno, innymi słowy energia wewnętrzna kasyna, 3 drugie NRT, gdyby to był gaz doskonały, będzie szła w górę. No jak energia będzie szła w górę, czyli kasyno będzie miało więcej i więcej pieniędzy, to będzie mogło sobie pozwolić na to, żeby no na przykład zwiększyć pulę wygranych i to prawdopodobnie będzie powodowało z czasem, oczywiście niekoniecznie, ale co to będzie powodowało? Teraz jest dość tricky moment, więc ja proponuję się skupić. Więc wyobraźmy sobie, że początkowo jest rozkład bogactwa, czyli tu jest pieniądze, ile ludzie mają, względem, no powiedzmy, pierwszy, drugi, trzeci człowiek. Jeżeli początkowo ten pierwszy będzie super bogaty, ten drugi będzie prawie niebogaty, a ten trzeci miał mieć jeden tylko pieniążek, no to taka kombinacja jest właściwie, no ten ma 40, powiedzmy, jak to tam było na początku, ten miał chyba 14, ten miał 15, ten miał 4, a ten miał 1. To no możecie się zastanowić, na ile sposobów można rozłożyć tak 20 monet i wyjdzie tam wam jakaś liczba. Następnie to, co się dzieje, no to są te straty, a więc te straty ułatwiają wymianę nie tylko z kasynem, podgrzewają temperaturę kasyna, ale też możliwe jest, tak jak powiedziałem, jeżeli ktoś jest zimny, to stanie się cieplejszy, a jeżeli ktoś ma dużą temperaturę, to szybko ją straci. Więc spodziewamy się, że po nocy takiej gry ze stratami i z podatkami, że raczej najbardziej prawdopodobną sytuacją jest to, żeby ci wszyscy ludzie stali się równo bogaci. Możecie sprawdzić, na ile sposobów jesteśmy w stanie te 20 monet rozłożyć tak, żeby oni powiedzmy mieli po 6, 7, 7. I okaże się, że ta liczba sposobów jest, żeby mieli 6, 7, 7, jest dużo, dużo większa niż liczba sposobów, na których możemy rozłożyć, żeby było 5, 4, 1. Czyli innymi słowy, przez to, że te straty są tutaj w układzie, że robiąc cokolwiek, te nasze oscylatory harmoniczne, czy kulki, czy ruszające się obiekty przekazują sobie energię, ale jednocześnie trochę tracą do otoczenia, a to otoczenie znowu oddziałuje z innymi takimi obiektami i wszystko się tak jakby komunistycznie wymienia informacją i ciepłem. To prowadzi do tego, że z łatwością natura wybiera najbardziej prawdopodobny układ i tak się zdarza, że najbardziej prawdopodobny układ to taki, w którym jest najwięcej chaosu, najmniej informacji zapisanych. Zauważcie, że tutaj zapisałem informację, kto jest bogaty, kto jest tani, a tutaj kto jest biedny, a tu właściwie nie ma informacji. Tutaj nie jestem w stanie nawet nazwać tych ludzi, który jest bogaty i który nie. No i taka tendencja do bałaganu nazywa się tendencja do większej entropii. Entropia to jest właśnie miara nieuporządkowania układów. No i tak się składa, że nasz wszechświat dokładnie z tych powodów, że z układów bardzo, bardzo bardzo specyficznych idziemy do tych najbardziej prawdopodobnych, to w ten sposób płynie czas. No jak ktoś jeszcze na koniec coś próbuje się zastanowić, czy faktycznie nieuporządkowanie ma związek z czasem, to wyobraźcie sobie pokój i powiedzmy, że w pokoju wszystkie cząsteczki powietrza znajdują się w lewym górnym rogu, a w tym momencie wszystkie są równie rozłożone po pokoju i zastanówcie się, co było wcześniej. Czy tak na zdrowy rozsądek, który z tych obrazów był wcześniej? Czy T1 jest większy od T2, czy T2 jest mniejszy, czy T1 jest mniejszy od T2? No i okaże się, że oczywiście entropia, albo dobra, nie będę spoilerował. Więc reasumując, energię da się oczywiście przekazywać tak jak pieniądze, ale za każdym razem jak się przekazuje pomiędzy układami, które są w stanie magazynować albo magazynować ujemną energię, czyli de facto wiązać cząstki ze sobą, to jak się przekazuje, to musimy się liczyć ze stratami. Te straty to najczęściej ciepło, dźwięk albo inne rzeczy, których po prostu nie kontrolujemy, a wiemy, że one tam są, a no dlatego, że gdzieś energii nam brakuje. Początkowo była, a później jej nie ma. No i fakt, że to wszystko grzeje otoczenie, powoduje, że my wszyscy dążymy do braku informacji i tak jak my jesteśmy dobrze ułożonymi obiektami, mechanizmami, to z czasem działamy coraz gorzej, a w końcu informacja o nas całkowicie zanika i to nazywa się umieraniem. Także na koniec zrobiło się lekko filozoficznie, ale się nie martwmy, bo zasadniczo tak, nie ma się co martwić. Tak, zapraszam do dyskusji, czy motyw vanitas będzie na maturze, czy nie. Wiemy, że entropia rośnie, a przynajmniej nie maleje we wszystkich cyklicznie powtarzanych rzeczach, takich jak na przykład silniki. No dobra, dzięki wielkie.